O, słuchajcie, od bardzo dawna nie medytowałem na zewnątrz. Głównie dlatego, że było zimno i głównie medytowałem w domu. I dzisiaj właśnie przyszedłem sobie tutaj pod tamtym drzewkiem, sobie siedziałem i medytowałem. I powiem wam, że medytacja w lesie jest dużo, dużo bardziej mocna, głęboka. <laughs> I zachęcam was, żeby po prostu spróbować medytacji w lesie. Najlepiej z rana, tak jak teraz, mam godzinę 6 rano. Ja już jestem po medytacji i jestem, że tak powiem, napełniony spokojem. Albo inaczej, ja jestem spokojem, który po prostu odczuwam. I chciałem dzisiaj właśnie wspomnieć o tym, co możemy obdarować, czym możemy obdarować innych ludzi. Co jest najcenniejsze, czym możemy obdarować innych ludzi. I to będzie właśnie ten spokój. Bo większość ludzi jest uśpionych i dają się ponieść egotycznemu umysłowi, który to wymyśla sobie co chwilę jakieś problemy. Albo się boi o przyszłość, albo się boi, albo ciągle myśli o przeszłości, potem się źle czuje, albo stwarza jakiś ból psychiczny, jakieś no generalnie problemy. I to wszystko wynika z tego, że identyfikujemy się z myślami i myślimy, że te nasze myśli, że ta nasza persona, ciało fizyczne, że to jesteśmy my. I jeżeli zaczniecie medytować i jeżeli zaczniecie więcej czasu spędzać w naturze, więcej czasu spędzać ze sobą, poznawać siebie, to doświadczycie takiego poziomu istnienia, który jest ponad ten umysł egotyczny, ponad fizyczność w ogóle. Stajecie się duchowi, stajecie się duchem po prostu. Jak zamkniecie oczy i się wyciszycie, to przestaniecie nagle czuć ciało, przestaniecie mieć myśli i po prostu będziecie duchem. Czyli bezgranicznym też spokojem. I potem oczywiście ten bezgraniczny spokój można przenosić na codzienność w tej fizycznej materii.
I właśnie tym spokojem można zarażać wszystko inne i wprowadzać ten spokój z tego źródła, z którego pochodzimy, właśnie w tą materię, w ten wymiar tutaj. I jeżeli właśnie rozmawiamy z ludźmi, którzy na przykład są agresywni, są zdenerwowani, są smutni, to oni będą starać się na nas przekazać te swoje myśli, te swoje ograniczenia, te swoje problemy. No bo to jest część ich, no i oczywiście są tym, więc się tym dzielą. I w takiej sytuacji, jeżeli my będziemy odczuwać ten spokój wynikający ze źródła, będziemy nim, to nie będziemy reagować na te zaczepki od innych ludzi, na te ich problemy, gdyż będziemy odczuwać ten ciągły spokój i będziemy wtedy widzieć, że te wszystkie problemy, które stwarzamy tutaj w tej materii, wszystkie lęki, wszystkie zmartwienia, to jest po prostu iluzja wyprodukowana przez nasz umysł. I z tym taką świadomością tego nie będziemy dawać temu wartości, nie będziemy na to reagować, gdyż nie będziemy widzieć w tym sensu. Ale samym byciem wtedy w takiej sytuacji, samym byciem z osobą obok, bycia energią, którą jesteśmy, bycia właśnie tym bezgranicznym spokojem, który każdy z nas ma w sobie, to samym tym właśnie byciem będziemy uspokajać i zarażać innych ludzi bezgraniczną miłością i spokojem. I tutaj właśnie też napomknę o tym, że dlatego w pierwszej kolejności zawsze dbamy o swój wewnętrzny stan. I dlatego medytacja jest taka ważna, jeżeli chcemy mieć dobre relacje z innymi ludźmi, jeżeli chcemy w ogóle, żeby wszystko nam się w życiu układało, to wystarczy po prostu zadbać o to, żeby odnaleźć ten spokój i skupić się na chwili teraźniejszej, wznieść się ponad umysł. O! Ale mi tak... <laughs> O. That's it. To chciałem wam właśnie przekazać. Chciałem wam przekazać ten właśnie spokój. Bo też jeszcze tak na koniec często się zastanawiamy przed spotkaniem z jakąś osobą, albo przed spotkaniem, albo przed jakąś sytuacją do zrobienia, to zastanawiamy się, co musimy zrobić w tej sytuacji, co by wypadało powiedzieć i staramy się jakoś przygotować, wizualizujemy sobie często przebieg całej rozmowy i takie tam.
Co wprowadza w nas taki stan trochę właśnie stresu, czasami niepokoju, bo mamy jakieś oczekiwania wedle przyszłości, która nie istnieje i przez to odsuwamy się od chwili teraźniejszej i robimy się właśnie tacy niespokojni i potem z tym niespokojem wchodzimy w tą sytuację, załóżmy na to spotkanie czy coś i już jest to spotkanie zarażone tym niepokojem, a zamiast tego, jeżeli mamy takie bezgraniczne zaufanie do tego, kim jesteśmy i po prostu jesteśmy sobą i wchodzimy w każdą chwilę jak po prostu w teren nieznany, z czystym zaufaniem do siebie, że co bykolwiek się nie działo, to sobie <laughs> poradzimy i po prostu będziemy. I tyle. I wtedy zarażamy każdą chwilę i każde spotkanie spokojem. <laughs> Alright. Życzę wam wspaniałego dnia. Przesyłam wam dużo pozytywnej energii. Dbajcie o siebie, odwiedzajcie takie piękne miejsca po to, żeby właśnie poznać siebie i odnaleźć te nieskończone źródło spokoju. Źródło, z którego wszyscy tutaj przyszliśmy i wszyscy do niego wrócimy. <laughs> Namaste.